Cześć, tu Gacek, witam was w ósmym odcinku Zagrajmy w Hearts of Iron 4 na modzie Regnum Poloniae pod Romanowa. Oczywiście Polską, no i... Albo nie, dobra. Puścimy na razie grę na full, bo... No mieliśmy w poprzednim odcinku małe postępy. Oj, trochę gra się tnie. Jak patrzyłem w międzyczasie, to Niemcy mają pelotki. W ogóle to jest ciekawe, że tu nie widzę ich armii, a tu widzę, co mają. O, i właśnie widzę, że tu jest po jednej dywizji.
Tak jest!
To jest bardzo dobry moment na... Ale co się tak ta gra tnie? Na atak. Wręcz idealny bym rzekł. I się przebijemy i... Bo tutaj są ostatnie prowincje w czeskich Sudetach, które Niemcy kontrolują. Dobra. Przemysł cywilny rozbudowany. Niestety straciliśmy trochę stabilności, ale się pompuje. No to nie pójdziemy dalej, póki nie Wilno i Poznań, czyli musimy iść lewą i prawą ścieżką, czyli musimy zrobić to całe i to całe. Dobra, rozwój zachodnich miast teraz poproszę. Pelotki dostaniemy, fabryki cywilne i Ursusa odblokujemy. I fabrykę wojskową. Dobra. Dwa cywilniaki wojskowe. No kurde, przepychaj go!
Bijemy się!
Natarcie. Przepychaj gnoja! Przepychaj! Przepychaj! Na fortach piątkach go przepychamy. Jest! Przepchnęliśmy gnoja! Świetnie, dobra, odzyskaj organizację. Zaawansowane bazy ogniowe, świetnie. I ostatni, błyskawiczna dominacja.
Gotów do wymaszerowania!
Dobra. Tu.
Gotów do
I wchodzisz. Wchodzisz, wchodzisz. Tak, to już są tereny Niemiec. Kurde, no i zablokowali nas.
Biegiem, biegiem, biegiem! Gotów! Szeregu!
Tu, tu. No nie. O.
Jest!
Przepychaj! Żeby nie dosłali posiłków. Dobra, odbudowa przemysłu się skończyła.
Marsz!
Przepychaj!
Bijemy się!
No nie zdążyliśmy, kurde no. Jak tam karabiny? 5000 na plusie, dobra, to mamy bonusy. Okej, tutaj próbują nas przepchać. Mamy w czymś braki? Nie, to ta dywizja ma braki, dobra, to poczekamy. Rozszumiały się wieże płaczące. Bardzo, bardzo dobra piosenka. Jezu, ile tu jest dywizji? Te ci Niemcy to mają nasrane w głowie. Po prostu. Ile tu jest? 3 dywizje. Przepchniecie to? Kurna, nie przepchnę.
Dwie, no. Węgrzy! Pomóżcie! No kiedy wy pójdziecie na tą Francję? Halo. Jezu, kiedy <laughs> oni pójdą na tą Francję? Jest tak wkurwiające. Dobra. Niech czołg zaatakuje pierwszy.
Tak jest!
I wsparcie piechoty. O, jest! I przepychamy! Dobra, przepychamy, przepychaj, przepychaj! Koszalin wyzwolimy. O Jezu, ile tu jest dywizji? Ile wy macie obrony? 500 obrony, ja pierdolę. Wyższa rozpiętość bojowa. 54 organizacji, 25, ale nie mogą nas przebić.
Gotów!
Dobra, może tu, kurde, no 3 dywizje tu są.
Ruszać się!
Dobra, nie no, ten czołg bez sam to nie ma szans.
Baczność!
Dobra, może się uda. Będziemy tak na force pushu go robić.
Gotów! Baczność! Tak jest!
Zdjęcie jest komiternie, świetnie.
Gotów, dowódco!
Teraz wspierasz i wspierasz. Jak to? Halo, Jezu, co ta gra tak dzisiaj laguje? No halo! Jezu! No kurde, te dywizje mają niewiele, fuck.
Uwaga!
Dobra, niech ten czołg tu podjedzie. Próbujemy tutaj. No tak, tak. Wtedy odmówiłem niechcący.
Baczność! Uwaga!
Masz pomóc atakować. Prawie się tu przebiliśmy.
Gotów, dowódco!
Nie, czekaj. Przepychaj gnoja. Oni mają tak niewiele tej organizacji.
Gotów do wymaszerowania!
Dawaj.
Tak jest!
Kontruj. Dobra, jest rozwój zachodnich miast, aż się zrobił. Inwestycja łódzka. A weźmy Hutę Myszkowice. No kur... A! Bo tutaj nas... Tutaj trzeba kontrować.
Jest! O matko.
Tak jest!
Dobra, jedna dywizja tu stoi.
Jakieś rozkazy?
Dobra, nie musisz. Dobra, jest pod Koszalin podeszliśmy. Dobra, dywizję się ogarną. Jak tam, a południe? Nie, na południu to jest nasrane tymi dywizjami. Może północ, na północy, bo tu w ogóle jest... A tu w ogóle 4 dywizji brakuje. Widzę i tu 3. Ile mamy karabinów? Ile ja bym dywizji wyszkolił? Ja potrzebuję 7 dywizji. O. Dobra, 7 dywizji. Macie szkolić się. Jak tam braki w karabinach? Szybko nadrobimy. Ile robimy karabinów dziennie? 150, no! I to rozumiem. Dobra, Brytole przyszli, 5 dywizji, pięknie.
Uwaga!
Dobra. Jakby co, to ten, żeby garnizonować te porty. Mnie denerwują. Dobra, może teraz wyzwolimy Koszalin.
Baczność!
No! To rozumiem, tylko jedna dywizja tu stoi.
Ruszamy się!
Dobra, i Koszalin wyzwolony, elo. Możecie atakować. 600 tysięcy. No, większe straty niż... Znaczy Niemcy mają większe niż my. Dobra, tu się niech armia zorganizuje. O, tak był. O, Banowina Chorwacji. Okej, to początek układu Jugosławii. Holandia ulega Brytyjczykom. Niemcy coraz bardziej odizolowani. Czyli Holendrzy to chyba historycznie miało być, że Holandia ulega Brytyjczykom. Czyli oni poszli... O, przepraszam, tutaj tak, ulegli Brytyjczykom, jedność poprzez demokrację. I oni pewnie pójdą tutaj, że ramię w ramię z Brytyjczykami. I oni wtedy są w aliantach. Konferencje singapurskie. O, ludność wielkopoborowa. Amerykański protektorat. Czwarty sojusznik. No ładnie, dobra. Ale to, wracając do nas. Dobra, ulepszona maszyna licząca. Deszyfrowanie poproszę, żeby mieć przewagę. Jeszcze jakby tak z trzech stron.
Gotów!
O! I o, ale teraz atak. No i tak powolutku puszu puszu robimy.
Gotów, dowódco!
A ty weź tutaj sam puszu, o. No i będziemy takie małe postępy tak zwane robić.
No bo co? O, tu próbują Niemcy odbić, no ale...
Baczność!
Co nie możemy tutaj jeszcze pójść za ciosem? Tak! Jezu, my już pod Odrę podchodzimy, o panie.
Baczność!
Za ciosem, za ciosem. Pod Szczecin podchodzimy.
Gotów!
Za ciosem.
Gotów!
A wy od razu do Szczecina, żeby przekroczyć Odrę. Nie, dobra, za dużo dywizji.
Namierzamy cel!
Okej, sorry, za dużo. Ale pod Szczecin podejdziemy. Haha, i podeszliśmy pod Szczecin. Dobra, widzę w końcu ich dywizję.
Gotów!
Tutaj dwie dywizje jakieś gówno stoją, więc...
Tak jest!
No. W ogóle tu stoi 8 dywizji. Już tu jedną został.
Odmaszerować! Tak jest!
Panie, jaki my push do Odry zrobimy. Myślę, że do linii Odry trzeba dopuszować.
Gotów do wymaszerowania!
Połowa dywizji tutaj.
Szeregu, zbiór!
Tutaj, no i panie, jaki push robimy piękny. Halo, pomóż im.
Tak jest!
Dobra, odbudowa kraju też nam spadła. To ten wielki kryzys byśmy usunęli, ale to trzeba do Poznania dojść. Kurde, no będą dosyłać gnoje.
Baczność!
A.
Bijemy się!
No dobra, niestety. Ale ładną zrobiliśmy spod Słupska aż pod Szczecin. Znaczy spod, wiecie, tu, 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 ładna ofensywa poszła. Na północy. Tak się zastanawiam, czy... A tu byśmy się nie przebili?
Szeregu, zbiórka!
O właśnie.
Gotów, dowódco!
Tu podejmiemy jeszcze jedną próbę.
Szeregu, zbiórka! Namierzam cel!
Czekaj, a tu idzie czołg. O. Może tu? Tobie. Czekaj, a tu jeszcze doślemy dywizję pancerną. O, pięknie, pięknie. Okej, rozproszenie przemysłu. Jedziemy dalej, rozproszenie. A tu jeszcze się coś zrobi. O, jeszcze ulepszona konwergencja. Dobra, jesteśmy w połowie. Ten, no, no. Ile nas atakuje? 6 dywizji i przegrywamy? No dobra, no. Obrońcie się. No, 200... Skąd Niemcy mają tyle strat? 200 tysięcy? A, bo oni tu ofensywę zaczęli na nas. 2000 karabinów na plusie.
O, pierwsza pancerna łaczka.
Baczność!
No, ty nie... Dobra, ja myślę, że chyba to jest... O, huta myszkowska się zrobiła. No i nie musimy już importować tyle tungstenu. O, dwa cywilniaczki się zwolniły. No to robimy dalej. Kurde, nie to. Inwestycje łódzkie poproszę. Więcej wojskowych. Może trochę pepanców. Potem trochę pelotek, bo żeby ulepszać. Co, nas wyparli stąd?
Ruszać się!
Kurde. Nie, to chyba Japończycy po prostu atak robią. Oj, chyba nas wyparli. Kurczę. Bo byliśmy tutaj przecież. No tak, przecież myśmy to zdobyli, kurczę no. W tych Sudetach to są naprawdę straszne walki, ale Niemcy straszne straty, już pod milion podchodzą. Ile wy macie manpowera? No, ponad milion. Dobra, ale spróbujmy puścić plan. No, w niektórych miejscach się przebijamy. Dobra, puścimy chwilę plan.
Jakieś rozkazy?
Normalny? Normalny tryb puszowania, świetnie. Kostrzyn zdobywamy.
Baczność!
Dobra. Wypychamy Niemców za Odrę. A nie byłoby też nasz protektorat trochę odbić.
Gotów do wymaszerowania! Gotów, dowódco!
Manpowera mamy dużo.
Uwaga!
Poniżej 2 milionów zeszliśmy. No. Wypchnijcie ich za tą Odrę. No, dziękuję. Jest, wypchnięci za Odrę. Tak, Niemcy są na całej długości wypchnięci za Odrę. Pęk. Mamy to. Dobra, wyzwalamy północne Sudety. Jak tam? Karabiny na minusie, dobra. Ofensywa stop. Aż przekraczamy Odrę pod Kostrzyniem, świetnie. Dobra, Odra przekroczona. Odra przekroczona.
Teraz się trochę pobronimy. O! Brakuje nam z powrotem tungstenu. O Jezu, przepraszam. Na Discordzie mi spamią. Potem się tym zajmę. Może poczekać. W sumie byśmy wydobycie. Mamy bonusy do wydobycia. A my mamy przecież, teraz dostaliśmy nawet 21 tungstenu w ogóle. Nasz ten, o, widzicie, ile my tu mamy surowców na wszystkich naszych korach i podbitych ziemiach, bo to nie są kory, tylko podbite ziemie, ale też my z tego czerpiemy, nie? Więc czemu, no, czerpmy więcej, nie? Ile czołgów średnich? Jest na plus. Dziwne. Sprzęt wsparcia jest na minus. To jest interesujące, dobra. Poczekamy, aż Niemcy się trochę wypalą na nas. Przekroczyli milion? Tak, Niemcy. 1,5 miliona Chińczycy. Bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale tak dawno nie patrzyliśmy. A patrzcie, jak Japończycy tutaj masakrują Chińczyków. Co prawda Mandżurie trochę ustępują Sowietom. Ale patrzcie, Sowieci mają braki w sprzęcie. O Jezu, jaki był dobry atak, ale nie mamy dywizji na atak na Sowieta. Musimy najpierw jednego wroga pokonać. Nie popełnijmy tego samego błędu. W ogóle te czerwone dywizje trochę się ten... Wam front się rozciągnął. Nie, zrobimy tak. A wtedy tej, o, dobra. I się trochę przeorganizujcie, proszę. Bo. Dobra, Niemcy wpadli w jakiś szał puszowania.
Szeregu, zbiórka!
Kurde, oni nas... No nie, wypchnął nas, fuck.
Gotów, dowódco!
No nie, w południowych Sudetach
Do wymaszerowania!
Przepchnąć ich, wyprzeć.
Pod ostrzałem!
Kurwa. No i chuj. Niestety, my odnosimy sukcesy na północy, Niemcy na południu, ale ładnie dopchnęliśmy ich do... Nawet tu, mówię, przekroczyliśmy nawet Odrę, jesteśmy już w Brandenburgii, a tu jest Saksonia. Ale walki są krwawe i powolne. Trochę taka pierwsza wojna się robi, bo my strasznie powoli puszujemy. Ale dobra, teraz potrzymamy trochę Niemców. Niech Niemcy się wykrwawią na naszej granicy. Dobra, niech Brytyjczycy też się wykrwawiają z Niemcami, jak są samobójcze ataki. Dobra, i szyfrowanko. Mamy przewagę w deszyfracji? Tak, mamy. Tylko niestety oni mają dominację powietrzną. Tu i tu poproszę. I co? Mamy dominację, jak latamy nad ziemiami odzyskanymi?
Niestety nie. No ale bronimy się, bronimy się. Straty Niemców rosną. Dużo większe niż nasze. Cały czas też kontroluję, ile mają manpowera. No, już tak szacujemy, że nawet mogą mieć mniej niż bańka. Mamy prawie dwie, więc... Czy jakbyśmy ten Szczecin zdobyli... Jezu, tu jest 16 dywizji, Boże, ten Szczecin jest zbyt hardo broniony. No nie, Soskowski ma kontuzję, czyli ten, tak?
Ruszamy się!
Dostał, właśnie, ktoś jakiś dostał awans?
Gotów, dowódco!
Haller ma awans, ale nie.
Tak jest!
Tome? Nie, nic. Kleberg nic.
Naprzód!
Maczek też nic, dobra. Tak tylko patrzyłem. Haller dostał awans, ale... Dobra, zaraz dywizje dojdą, będzie trochę wzmocnienie armii za tej północ. Armia południe, no. Krwawe walki w Czechach. O Jezu, tu jest dziura we froncie, o Boże. Teraz zauważyłem dopiero, że tu jest dziura we froncie. Jest dobrze, że bot jest głupi i tego nie wykorzystuje. Weź wypchnij stąd Niemca. Ty mu pomożesz.
Uwaga! Do wymaszerowania!
Zostaw tu chociaż jedną piechotę. No i świetnie. Wypchnęliśmy za kolejny powiat, tylko
Ruszamy się!
tak się zastanawiam,
Uwaga!
czy... Dobra, na razie tak zostawmy, bo front jest zbyt niestabilny, żebym ja ich przypinał. Ja będę ręcznie korygował tą linię frontu. Dobra, niech się armia ogarną. Bo potrzymam... Kurna, no się przebijają, fuck.
Baczność! Dowódco, wycofują się!
Dobra, inwestycja łódzka zrobiona i błyskawiczna dominacja, świetnie. Zakłady zbrojeniowe do lata Honker. Wojskowa infrastruktura w Płocku. Płock jest gdzie tu? Dostaniemy 9 już w Płocku, ładnie. I co, wojskową? Wojskową. Dobra, zrobiliśmy całość tego, to może teraz lotnictwo. No, przydałoby się. Ile mamy lotniczego? 100, ale nie mamy te bonusy, więc na razie robimy te lotnicze. Mamy mało samolotów, powiem szczerze. I ta produkcja tych samolotów jest dnem i no...
Partyzance nie jest źle. Kurde, te piosenki, soundtrack w tym modzie jest zajebisty, po prostu zajebisty. Można działby się, że jak polskie pieśni patriotyczne. Bo tym, że jest. Dobrze. Współpraca z zakładami Dolata Honker. Rząd w imieniu jego królewskiej mości nawiązał współpracę z patriotyczną rodziną Dolatów i Honkerów Dulów, którzy to z wielką chęcią stworzą kilka zakładów zbrojeniowych i będą produkować dla królestwa broń po zaniżonych cenach. Rząd królewski obiecał nadać specjalne ulgi podatkowe dla firmy Dolatów i Honkerów. Wsparcie prywatnych przedsiębiorców jest teraz istotne dla królestwa, a przykład DHD powinien innych przedsiębiorców zachęcić do współpracy z królewskim rządem. Istotna jest współpraca. Dokładnie. I Poznań ze statusem królewskiego miasta i wielki kryzys wylatuje. Będziemy mieli bardziej wydajny przemysł, tak. I stocznie i mniej consumer goodsów, tak zwane. No i będzie zwolni się slot na jeden ten duch, nie? A jak zrobimy ten Wilno, to wywalimy to. Nie? Jak zrobimy naszego króla, to to i to wywalimy, te dwie rzeczy. Te dwie rzeczy wywalimy. O, Lew Trocki dostał czekanem w tył głowy. Tak, czekanem hiszpańskiego nacjonalisty. Czekanem w tył głowy. No cóż, morał z tego taki, uważajcie na hiszpańskich komunistów uzbrojonych w czekany. Mamy zapasy? No sprzęt wsparcia się jeszcze robi. Dobra, poczekamy jeszcze chwilę. No nie! O Jezu. <laughs> My nie mamy armii, <laughs> tak trochę. Wszystko jest, kurde, no czysty 17 września, bardzo historycznie. Tylko że wtedy rząd nie miał ultimatum, a my mamy. I możemy oddać wschód. My nic nie zrobiliśmy na tym wschodzie, no nie licząc Stanisławowa, to też oddamy? Nie, ja tak oddamy, no to trudno, tu trochę rozwinęliśmy, w sumie ja tu nabudowałem fabryk wojskowych, ale trudno. Nabudujemy gdzie indziej po prostu tych fabryk, zresztą one się ciągle budują. Lwów też oddajemy? Nie, Lwowa nie oddajemy, to jest akurat ciekawe. Lwowa nie oddajemy, to nam, to zostaje, bo... Nie, jak, oddajemy wschód. Wołyń, Polesie, Podlasie, Gminy. Ale nie piszę, że Lwów. To jest śmieszne <laughs> akurat. Wychodzi na to, że oddamy to, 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 to i to. Będzie taka śmieszna granica.
Uf, uf, uf. No dobra. My to oddamy, ale dlatego, że jak sami widzicie, cała armia jest tu. No to jak powiem, że nie, to oni nam wypowiedzą wojnę, bo widzicie, dostają Wargola i sru, i po nas. No to panie, oddamy. Oni nam dadzą spokój, bo dostaną wszystkie roszczenia. Wtedy to nie jest core, więc ja tego nie mogę im zwrócić. Mam nadzieję, że... Znaczy teoretycznie oni wtedy mogą ręcznie zrobić tego, ale... Nie mają czystkę. Aneksja. Przejęcie Besarabii. A, bo oni już to zrobili, te wszystkie rzeczy. Dobra, na sam koniec odcinka to zrobimy. Musimy szybko Niemców pokonać, żeby odzyskać nasze etniczne ziemie. Ale no cóż, no przykro mi. <laughs> No nie. Boże. Serio? Jeszcze Podlasie znowu. No nie. Ale border gore. Pożera wszystko na swojej drodze. <laughs> Ale mamy border gore'a. O Boże. Dobrze, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. No, sorry, musiałem to zrobić. Przemysł nam trochę pewnie siadł. No, nawet bardzo, o Boże. O Boże, momencik. Musimy trochę przyhamować z produkcją tego i owego. Karabiny muszą być. Nie halo, to, o. No cóż. A my mamy bezrobocie wiejskie? Aha, to my mamy, tylko tego nie widać. Dobra, to ja przepraszam. To też na końcu odcinka się dowiedzieliśmy, że ja mam bezrobocie wiejskie od początku, ale tego nie widać. I poza tym nie widać tego tutaj. A nie, widać. To nie wiem, to coś się chyba naprawiło. Dobra, nieważne. Kończymy odcinek, do usłyszenia w następnym. Zachęcam do aktywności pod filmem. Cześć.